Dziś opowiem Wam o sequelu popularnej serii paradokumentów. Sequela, w którym występuje jeden z najlepszych epizodów całej serii. Zapraszam do recenzji V/H/S 2.
So what's the deal now?
Just this woman thinks her son is missing.
Para prywatnych detektywów zostaje wynajęta, by odnaleźć zaginionego nastolatka. Udają się pod wskazany adres, gdzie odnajdują komputer chłopaka oraz masę kaset VHS z amatorskimi nagraniami. Detektywi zaczynają przeglądać materiał w poszukiwaniu wskazówek. Przypomnijmy, że horror V/H/S z 2012 roku powstał z inicjatywy Brada Miska, założyciela portalu Bloody Disgusting. Koncept był taki, że będzie to horror paradokumentalny, czyli wiecie, taki kręcony z ręki, podzielony na segmenty, a każdy z segmentów wyreżyseruje inny twórca horrorów. Po sukcesie jedynki Miska poszedł za ciosem i już rok później wypuścił sequela. Wszystkie epizody scala główna opowieść, w której para detektywów ogląda kasety VHS w domu zaginionego nastolatka i to właśnie ich zapis stanowią kolejne epizody. Tak jak i w pierwszej części, opowieść ta niespecjalnie daje rozwinąć skrzydła i jest raczej bardziej, żeby scalić całość, niż stanowi oddzielny, pełnoprawny segment. Ale i tak reżyserowi udało się mnie trochę zaintrygować. Co się stało z zaginionym nastolatkiem? Jaki wpływ na niego miały kasety VHS? No i jakie niebezpieczeństwo czyha na parę detektywów? No bo przecież jakieś musi. Segment ten wyreżyserował znany już z pierwszej części Simon Barrett, reżyser późniejszego Blair Witch i Gościa. Pierwszy epizod opowiada o chłopaku, któremu po urazie oka zostaje wszczepiony eksperymentalny implant – kamera. Po powrocie do domu mężczyzna zaczyna dostrzegać duchy. Wkrótce także poznaje kobietę z podobnymi przypadłościami. Ten epizod wyreżyserował Adam Wingard, reżyser znany z You're Next czy Gościa. Ciężko powiedzieć coś więcej o tym epizodzie, co nie wynikałoby już z fabuły. Typowe ghost story, w którym obecność duchów ujawnia się poprzez implant oka. Jest tu parę średnich jumpscares, kiedy w pokoju nagle pojawia się widmowa, zakrwawiona postać. I to w zasadzie tyle. Ciekawy motyw jest natomiast z umieszczeniem kamery w implancie. Niestety pomysł się nie broni. Przydałoby się tutaj jakieś rozwinięcie tej fabuły, bo sam pomysł to za mało. Podobny motyw mieliśmy chociażby w znacznie lepszym hongkońskim The Eye. Zakończenie również jest miałkie i bez polotu. Cieniutki segment.
W drugim epizodzie mężczyzna jadący rowerem przez las zostaje ugryziony przez zombie, przez co po chwili sam się w nie zmienia. Kamera na jego kasku rejestruje wszystkie wydarzenia. Wkrótce mężczyzna natrafia na parę rowerzystów. Ten segment wyreżyserował Eduardo Sanchez, reżyser Blair Witch Project, do spółki z Gregiem Hale'em, producentem Blair Witcha. Ten epizod odpowiada na pytanie, jak to jest być zombie i pożerać ludzi. Facet po przemianie w zombie grasuje po kniejach, atakuje ludzi, pruje im flaki i pożera. Ale chyba jednak jakaś cząstka jego dawnej osobowości pozostała w nim, na to wskazywałoby zakończenie. Niestety, prócz niezłego pomysłu, całość prezentuje się aż nazbyt amatorsko. A przez to, że całość rozgrywa się w słoneczny dzień, ciężko tu zbudować jakiś klimat. A wystarczyłaby odrobina mroku i trochę niedopowiedzenia, a mielibyśmy całkiem solidny odcinek. Ale pies srał te dwa epizody, bo nagle cały na biało wchodzi jeden z najlepszych epizodów, jakie widziała ta seria. A złożyło się na to kilka czynników. Trójka filmowców przybywa do siedziby azjatyckiej sekty zrobić o niej reportaż. Przywódca kultu mówi, że wkrótce na ziemi otworzy się brama do raju. W trakcie kręcenia reportażu okazuje się, że dzień ten właśnie nadszedł. Epizod ten wyreżyserował Timo Tjahjanto, reżyser niezłego straszaka Sebelum Iblis Menjemput czy brutalnego akcyjniaka The Night Comes For Us. Timo wyreżyserował ten epizod do spółki z Garethem Evansem, który wyreżyserował Apostoła, a także jest scenarzystą dwóch części The Raid. Epizod ten jest dobry przede wszystkim dlatego, że intryguje. Czym zajmuje się kult? Czym jest obiecany przez przywódcę raj? Do czego członkowie sekty są w stanie się posunąć? Wkrótce na te pytania pojawiają się odpowiedzi, gdy przywódca kultu oznajmia przez radio, że właśnie nastąpił moment, na który wszyscy czekali. Od tego momentu zaczyna się istne szaleństwo. Członkowie sekty grupowo i w brutalny sposób popełniają samobójstwa. Jest tu kilka pamiętnych, krwawych scen, które nawet dzisiaj robią wrażenie. Odstrzeliwanie głowy shotgunem, masowe egzekucje, czy moja ulubiona, grupowe samobójstwo poprzez strzał w głowę. Od tego momentu horror sekciarski zamienia się w horror o opętaniach, horror demoniczny, a nawet w zombie movie. Scenarzystom udało się upchnąć tyle motywów ze względu na czas trwania epizodu, bo jest on jednym z najdłuższych w całej serii. Pozwolił po prostu rozwinąć skrzydła. Dzięki temu jest czas zarówno na budowanie intrygi, poznanie bohaterów, jak i na krwawą jatkę.
Zdecydowanie jeden z najlepszych epizodów w historii całej serii V/H/S.
Did you hear that?
Ostatni epizod pokazuje typowe amerykańskie przedmieście i dom typowej rodziny. Rodzice wyjechali na wieczór, więc do starszej córki przychodzi chłopak z kolegami. Jej młodszy brat również zaprasza swoich znajomych. Podczas przepychanek między rodzeństwem za oknem pojawiają się tajemnicze światła. Epizod ten wyreżyserował Jason Eisener, reżyser kultowego już Hobo with a Shotgun. Niestety epizod ten to kolejny oklepany motyw o UFO przybywające na amerykańskie osiedle. UFO ludy to typowe szaraki. Chude, z dużymi głowami, dużymi oczami i pająkowatymi palcami. Wydaje mi się, że obca cywilizacja, gdyby odwiedziła Ziemię, zrobiłaby to z trochę innego powodu niż chęć mordowania amerykańskich nastolatków niczym w tanim slasherze. Mylę się? Segment zupełnie bezsensowny i z niewykorzystanym potencjałem. Ciekawe jest natomiast to, że większość tego segmentu została nakręcona z kamery przyczepionej do domowego pieska. Czego to ludzie nie wymyślą?
You okay, Gary? You okay?
Mam problem z tą częścią V/H/S. Dostaliśmy trzy słabiutkie historie i jedną zajebistą. No i jak coś takiego ocenić? Ostatecznie ode mnie dostaje 5 na 10, choć gdyby nie środkowy epizod, część ta pukałaby w dno od spodu. Może kosztem poświęcenia jednego epizodu warto by wydłużyć pozostałe, może coś by z nich było. Jeżeli jesteście fanami serii V/H/S, zapraszam Was do obejrzenia recenzji pierwszej części. Piszcie w komentarzach, co Wy sądzicie o dwójce, dajcie kciuka w górę, jeśli ta seria Wam się podobała, subskrybujcie kanał, a my widzimy się następnym razem.